siedemnastego wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Ciosami w plecy duszę wypełnili czernią. Sąsiedzi witali w bramach chlebem i kwiatami. Sowieccy barbarzyńcy nieśli zagładę. Sojusznicy w pełni świadomi patrzyli i zdradzali. Dzieci zastraszone przywiązywali do czołgów, bagnetami i groźbą przemawiali do ludności. Niszczyli, kradli, gwałcili, wywozili dobytki. Zadane okrucieństwo wzmacniało do oporu. Polska rozpoczęła cierpienie jerozolimskie. W bydlęcych wagonach wywozili na katorgę. Głód, choroby, niewolnicza praca do utraty życia. Odzierali z wartości ludzkiej i chrześcijańskiej. Granica została przesunięta lufami i zbrodnią. Garstka powróciła na pustą i zniszczoną ziemię. Większość zmęczona leży w nieznanych dołach. Rozpoczynali nowe życie w zasiekach terroru. Każdy wrzesień przypomina o traumie i ludobójstwie. W sercach zawsze kwitną utracone ojcowizny. Zapachy i krajobrazy mieszkają w wspomnieniach. Pamiętajmy w modlitwach i czynach o rodakach. Czytała Małgorzata Górska, autor Marek Mikulski.